Położony nad krakowskim brzegiem Wisły u stóp Wawelu hotel Sheraton Grand oferuje oprócz widowiskowego tarasu, unikatowych widoków i wygodnych pokoi hotelowych również coś więcej. W restauracji o jakość przygotowywanych dań dbają nie tylko wykwalifikowani kucharze i cukiernicy, ale od niedawna też cichy pomocnik. System agregatów chłodniczych Panasonic. Zobaczmy przykład tego, jak dwutlenek węgla odzyskuje swoje miejsce w chłodnictwie.
Agregaty transkrytyczne CO2 świetnie wpisują się w obiekty typu HoReCa, takie jak restauracje, hotele czy też sklepy spożywcze. Odpowiadają one za utrzymanie odpowiedniej temperatury w mroźniach czy chłodniach.
W tym przypadku urządzenie wspiera pracę hotelowej restauracji.
W obiekcie, w którym się znajdujemy, zastosowano rozwiązanie dziesięciokonnego agregatu chłodniczego, który obsługuje 4 pomieszczenia mroźni. Dla warunków projektowych znamionowa moc zainstalowanego agregatu to 8 kW. Urządzenie jest w bardzo bliskiej odległości od budynków mieszkalnych czy też pokoi hotelowych, dlatego postawiono wysokie wymagania co do poziomu emisji hałasu. Zastosowany agregat Panasonic świetnie wpisał się w tę rolę. Urządzenie jest ciche, a dzięki jego kompaktowej budowie mogliśmy go ulokować w małej przestrzeni od strony technicznej budynku.
Zacznijmy od początku. Zdecentralizowany system agregatów chłodniczych, który był zastosowany do tej pory, okazał się awaryjny.
Wyeliminowanie pojedynczych agregatów chłodniczych z pomieszczeń kuchni spowodowały nam obniżenie temperatury, obniżenie hałasu i ułatwiły pracę obsłudze. Scentralizowany układ chłodzenia oparty na agregacie Panasonic pozwolił nam na poprawę warunków pracy pracowników, obniżenie ilości zużycia energii przez urządzenia i ułatwienie utrzymywania temperatur i jakości towaru w odpowiednich warunkach.
Wywiad z inwestorem i przeprowadzenie bilansu energetycznego pozwoliło dokładnie określić zapotrzebowanie na moc chłodniczą do systemu mroźni i chłodni.
Wykorzystane rozwiązanie pozwoliło nam na znaczne obniżenie kosztów eksploatacyjnych układów chłodzenia oraz na zmniejszenie awaryjności systemu.
Znalezienie odpowiedniego urządzenia nie było łatwe.
Po przeszukaniu ofert na rynku chłodniczym udało nam się znaleźć jedno, jedyne w zasadzie rozwiązanie, którym jest agregat Panasonic, który uzyskuje naszą bilansową wydajność tych 8 kW przy temperaturze odparowania minus 30 stopni.
Producent stanął jednak na wysokości zadania.
Dopuszczalna długość orurowania dla dobranego agregatu to 100 metrów. To czyni urządzenie bardzo elastycznym na rynku i w tym rozwiązaniu pozwoliło nam ulokować go w znacznej odległości od parowników w pomieszczeniach mroźnych. Najważniejszą zaletą jednostek jest to, że są one dwufunkcyjne. Co to oznacza? Mogą pracować zarówno jako urządzenia chłodnicze, jak i mroźnicze. Ze względu na szeroki zakres temperatur nastaw od minus 35 stopni do plus 5 stopni możemy je wykorzystać w chłodniach, w mroźniach. Pozwala to na elastyczność pomieszczeń, w których przechowujemy produkty spożywcze. Pomieszczenie takie może być zarówno chłodnią, jak i mroźnią.
Wyzwań na etapie realizacji inwestycji było wiele.
Cały okres modernizacji trwa blisko 5 miesięcy. Od momentu rozpoczęcia projektu do momentu całkowitego zakończenia i przekazania użytkownikowi do eksploatacji. Na modernizację składała się regeneracja komór chłodniczych, wymiana płyt warstwowych na nowe, wymiana i lub montaż glassboardu dla uzyskania odpowiedniej powierzchni wewnętrznej łatwo zmywalnej zgodnie z zapotrzebowaniem i wymaganiami sanepidu oraz wymianą chłodnictwa. Cały proces przebudowy i modernizacji instalacji chłodniczych odbywał się w trakcie normalnego funkcjonowania hotelu, dlatego nasze działania jako firmy musiały być bardzo koordynowane z pracą hotelu oraz dopasowane do ich potrzeb. Wiele prac odbywało się albo w trybie nocnym, albo w godzinach, kiedy kuchnia miała przerwy w pracy.
W inwestycji o tej skali wygoda użytkowania i sterowania jest bardzo istotna dla inwestora.
Agregaty Panasonic mogą być sterowane za pośrednictwem takich systemów jak Carel, Dixell, Danfoss, Eliwell. Pozwala to nam na rejestrację warunków temperaturowych, monitoring i raportowanie stanów faktycznych urządzenia. Panasonic zaproponował też swoje rozwiązanie dotyczące sterowania. Jest to inteligentny sterownik przeznaczony do witryn i do komór chłodniczych. Zawory rozprężne dostępne są w 7 rozmiarach, co zaspokoi potrzeby każdego odbiorcy, każdego klienta.
Wykonawca zaproponował więc pełny zdalny monitoring nad instalacją chłodniczą i mroźniczą.
Jesteśmy w stanie zdalnie sprawdzić każdy jeden parametr pracy urządzeń, zarówno agregatu, jak i instalacji chłodniczej. Jesteśmy w stanie prowadzić na bieżąco zmiany pozwalające na obniżenie energochłonności układu i usprawnienie działania komór chłodniczych.
Inwestor był przekonany, że inwestycja jest potrzebna, ale miał też konkretne wymagania.
Wiedzieliśmy, że to musi być realizacja oparta o najnowsze technologie oraz jak najmniejszą emisją na środowisko. Wiedzieliśmy, że potrzebujemy nowoczesny system, który będzie scentralizowany, dzięki któremu będziemy mogli odzyskać ciepło do systemów podgrzewania basenu oraz ciepłej wody użytkowej. Właściciele naszego obiektu podejmują wszelkie działania, żeby zminimalizować wpływ na środowisko, więc wiedzieliśmy, że to musi być system energooszczędny i do takiego dążyliśmy.
Nie bez znaczenia okazała się też bezawaryjność.
Panasonic posiada 20-letnie doświadczenie z CO2. W opracowanych przez Panasonic sprężarkach zachodzi dwukrotne sprężenie czynnika chłodniczego.
Widzimy znaczący wpływ na oszczędności i widzimy, że emisyjność naszego budynku jest znacznie mniejsza niż w przeszłości.
Firma Panasonic w swojej inicjatywie Green Impact deklaruje zrównoważony rozwój oraz redukcję emisji CO2. Nasza firma zadeklarowała całkowitą redukcję emisji CO2 do 2030 roku z uwzględnieniem emisji pośrednich i z działalności, by do 2050 roku osiągnąć całkowitą neutralność węglową. Jest to świadectwo naszego zaangażowania w walkę ze zmianami klimatycznymi poprzez wyznaczanie długoterminowych celów ekologicznych. Ta inwestycja, którą tutaj widzicie, jest tego najlepszym przykładem.
Panasonic.